Krwawnik pospolity, po łacinie Achillea millefolium. Jest to właśnie roślina, która rozpoczyna okres kwitnienia. Warto się zainteresować, ponieważ ma dosyć szerokie wskazania, może być wykorzystywana wielokierunkowo. Przede wszystkim kojarzona jest z tamowaniem krwawień, czy to wewnętrznych, czy to zewnętrznych. Dlatego też ona działa przeciwzapalnie na układ pokarmowy, może być wykorzystywana w fitoterapii choroby wrzodowej, różnego rodzaju krwawień wewnętrznych. Ona działa tamująco. Ona działa dosyć podobnie jak rumianek, z tym, że ona silniej pobudza procesy tutaj właśnie trawienne. Natomiast rumianek ma taki kierunek właśnie bardziej oddziałuje na układ nerwowy, uspokajająco. Krwawnik. Jakie krwawnik ma wskazania poza tamowaniem krwawień? Więc krwawnik też tutaj może być wykorzystywany w fitoterapii właśnie stanów lekkiego napięcia nerwowego, bezsenności, czy to w mieszankach ziołowych, czy samodzielnie. U kobiet, kobiety się nim powinny zainteresować w przypadku braku miesiączki. On pobudza tutaj funkcję powrotu do normalnego miesiączkowania, także czy to w mieszankach ziołowych, czy też samodzielnie może być wykorzystywany. Dodatkowo krwawnik wykazuje działanie moczopędne, przeciwartretyczne, odkażające. No i tak jak już wspominałem, pobudza wydzielanie soków trawiennych. Generalnie krwawnik można wykorzystać w fitoterapii chorób alergicznych, ponieważ działa rozkurczowo na mięśnie gładkie, bardzo korzystnie działa na drogi oddechowe, a także działa przeciwkaszlowo. Więc może być śmiało wykorzystywany czy w mieszankach, czy samodzielnie właśnie w fitoterapii chorób układu właśnie oddechowego oraz alergii. Krwawnik też bardzo fajnie działa kosmetycznie na skórę. Działa odkażająco, bardzo dobry jest do skóry naczynkowej, także tutaj może być wykorzystywany czy to w postaci hydrolatów, czy w postaci oleju, czy też przemywanie naparem skóry jako dodatek do kremów, do maści. Bardzo fajne wykazuje działanie. Jeżeli chodzi o krwawnik, to z niego najlepiej robić sobie napary. Można także przygotować nalewkę czy intrakt na świeżym zielu. I warto generalnie taką rośliną się zainteresować, ponieważ teraz kwitnie, teraz można sobie nazbierać, wysuszyć i stosować w razie potrzeby. Dodatkowo krwawnikiem warto się zainteresować na wiosnę, gdzie można wykorzystywać świeże listki do różnego rodzaju sałatek, czy to w kuracjach odtruwających, czy normalnie jako dodatek do posiłków, na przykład wraz z pokrzywą, jako takie nowalijki. Także warto się zainteresować tymże ziółkiem.